Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z materiałem, które myślę zainteresuje wielu graczy, nie tylko World of Tanks Blitz, ale też szerzej w ogóle gier komputerowych czy mobilnych, bo dotyka całego tematu gamingowego i jest tak naprawdę poza wszelkimi podziałami i platformami. Co ciekawe, zjawisko to jest jednoznacznie negatywnie oceniane praktycznie rzecz biorąc przez wszystkich graczy, natomiast pozytywnie patrzą na niego oczywiście deweloperzy, którzy bardzo chętnie implementują w swoich grach. Tak, macie rację, poruszę temat hazardu. Zanim przejdziemy do meritum, chcę Wam jeszcze powiedzieć o tym, co Huawei App Gallery przygotowało dla Was w kwietniu i podobnie jak poprzednim razem, jest to przede wszystkim trzydziestoprocentowy kupon zniżkowy na Battle Passa, więc jeśli ktoś rozważa zakup przepustki bitewnej lub jeszcze tego nie zrobił, to oczywiście lepiej kupić ją z trzydziestoprocentową zniżką niż bez. Możecie to zrobić do dwudziestego kwietnia tego miesiąca. Oprócz tego dziesięcioprocentowy cashback w postaci punktów Huawei Points, dzięki którym możecie otrzymać zniżki na kolejne zakupy w grze. To również się jak najbardziej opłaca. Trzecią opcją są kupony zniżkowe. W tym miesiącu Huawei przygotował dla Was trzy takie kupony, które wynoszą odpowiednio jeden przecinek osiem euro, dwa przecinek cztery euro i pięć przecinek cztery euro, oczywiście odpowiednio przeliczone na polskie pieniądze. Dokonując zakupów w grze otrzymacie odpowiednie zniżki od dziesięciu do nawet trzydziestu procent, więc także warto z nich skorzystać. No więc przechodząc już do naszego dzisiejszego tematu, co to jest, moi drodzy, ten hazard? Zaczniemy od wyjaśnienia podstawowego pojęcia, bo jakkolwiek każdy z nas oczywiście wie, czym jest hazard, to warto też mieć jakąś definicję, której będziemy się trzymać i która da nam punkt wyjścia. Za Wikipedią, hazard to wszystkie gry o pieniądze lub inne dobra, w których o wygranej w wymiarze losowym decyduje przypadek lub algorytm naśladujący wyniki losowe. Jak widzicie, w przypadku gier możemy brać pod uwagę te drugie warunki, czyli inne dobra i algorytm naśladujący wyniki losowe. W większości obecnie produkowanych gier wprowadzane są jakiegoś rodzaju elementy losowe związane z zakupami, które w mniejszym lub większym stopniu możemy nazwać hazardem. Biorąc na warsztat oczywiście World of Tanks Blitz, bo to jest nasza gra i na niej się skupiamy, mamy szereg tego typu elementów, które trafiają do gry od kilku lat, a w ciągu ostatniego roku, dwóch bardzo mocno się w tej grze rozgościły i stanowią jej nieoderwalną część, która wręcz zaczyna przeważać w stosunku do innego rodzaju zakupów. Według modelu standardowego producent czy też deweloper sprzedaje nam określony produkt. W naszym przypadku może to być kamuflaż, czołg, jakieś inne dobro w grze, wycenia go w odpowiedni sposób, a klient kupuje. Oczywiście taki model jest uczciwy, ale jest mniej opłacalny niż to, co Deweloper może zarobić na hazardzie. W przypadku hazardu bowiem nie mamy gwarantowanej nagrody, przynajmniej nagrody głównej, co powoduje, że aby zdobyć upragniony czołg, musimy często wydać bardzo wiele pieniędzy, a i tak wciąż mimo wydatkowania dużych środków nie jest wcale powiedziane, że ten czołg zdobędziemy. W World of Tanks Blitz mamy różnego rodzaju elementy losowe w sklepie. Oczywiście standardowym tego typu elementem są skrzynki, w ramach których możemy zdobywać różnego rodzaju dobra. Ostatnio do gry zostały też wprowadzone pewnego rodzaju elementy ruletkowe, w ramach których płacąc za każdym razem większą kwotę możemy wylosować jakąś nagrodę. Oczywiście jest również nagroda główna, która najczęściej jest trudna do zdobycia i którą losujemy już po wielu, wielu losowaniach. Żeby zobrazować Wam, na czym polega problem z hazardem w grach, powiem Wam najpierw, jakie są podstawowe modele hazardowe w życiu. Otóż pierwszy model jest bardzo prosty. Mamy różnego rodzaju loterie, w których obstawiamy niewielkie stawki, mamy niewielką szansę zwycięstwa, ale do wygrania jest jakaś bardzo duża pula. Na przykład popularny totolotek, za kilka złotych możemy zakupić los, który daje nam szansę wygrania kilkudziesięciu milionów złotych, ale oczywiście szansa na to jest naprawdę mikroskopijna. Niemniej, ponieważ punkt wejścia, czyli ta kwota, którą płacimy, jest niewielka, to i tak przyciąga to ludzi i daje pewne nadzieje i szanse na wygraną. Drugi model jest troszkę inny i przypomina ten, którym obstawiamy różnego rodzaju zakłady. Przykład najprostszy to oczywiście wyścigi konne, najbardziej tradycyjny, ale mamy też inne, jak zakłady bukmacherskie, różnego rodzaju sportowe typowanie wyników meczu, et cetera. Tutaj sytuacja przedstawia się inaczej. Typujemy określoną stawkę i w zamian mamy szansę wygrania stawki kilkukrotnie, najczęściej większej. Mamy więc wyższy punkt wyjścia, bo żeby realnie coś wygrać, trzeba obstawić więcej pieniędzy, ale w zamian szansa wygrania jest również znacznie większa, ponieważ nie jest to jeden do iluś milionów, jak w przypadku totolotka, ale jeden do kilku, czasami kilkunastu. Krótko mówiąc, więcej obstawiamy, możemy wygrać mniej niż w przypadku innych loterii, ale mamy większą szansę na wygraną. Jaki model został przeniesiony do gier komputerowych? Niestety ani jeden, ani drugi. Tak naprawdę hazard, z którym spotkamy się w grach komputerowych, jest wersją jak najbardziej patologiczną. Przykładowa skrzynka, którą kupujemy, daje nam bardzo niewielką szansę na wylosowanie czołgu i ta szansa wynosi często od pół procenta, czasami nawet mniej, do maksymalnie czterech do pięciu procent. Szansa wygrania więc jest pomiędzy jeden dwadzieścia pięć w najlepszym wypadku do jeden na sto, jeden na tysiąc i jeszcze rzadziej. Problem tutaj polega na tym, że kwota, którą musimy wydać na tą skrzynkę, jest nieporównywalnie wysoka w stosunku do tego, co możemy wygrać. Jeśli skrzynka kosztuje między dziesięć a dwadzieścia złotych, a do wygrania jest czołg o wartości stu złotych, to jest to tak zwany hazard na przegraną, czyli takie skonstruowanie wyników, żeby trzeba było dużo zapłacić, niewiele wygrać, a szansa tego wygrania była niewielka. To jest nieuczciwy sposób rozwiązywania hazardu. Oczywiście Deweloperzy bronią się, mówiąc, że mamy jakąś nagrodę gwarantowaną. Jednakże nagroda gwarantowana, którą otrzymujemy w zamian tej głównej, po którą sięgamy, jest zazwyczaj bardzo nisko wyceniana i tak naprawdę nie ma większej wartości. Jest ona tylko po to, żeby dało się obejść pewne regulacje, o czym za chwilę. Model, który przyjęli deweloperzy, jest skrajnie nieuczciwy, ponieważ zmusza nas do wydawania dużych kwot pieniędzy po to, żeby mieć szansę zdobyć coś, co tych pieniędzy często nie jest warte. Żeby wygrać czołg o wartości dwieście do trzystu złotych, często musimy kupić skrzynek o wartości na przykład pięciuset złotych, co jest kompletną patologią, bo wartość obstawiania przekracza wartość nagrody. W jakiej sytuacji hazard w grze byłby w cudzysłowie uczciwy? Ano wtedy, gdybyśmy otrzymywali bardzo tanie skrzynki z niewielką szansą na wygranie, ale różnica pomiędzy kosztem skrzynki a nagrodą główną byłaby bardzo duża. Przykładowo, gdyby skrzynka na jakiś czołg kosztowała złotówkę i dawała nam pół procent szansy na wylosowanie czołgu, to byłby to uczciwy układ, ponieważ obstawialibyśmy niską kwotę, wygrać moglibyśmy coś bardzo wartościowego, ale szansa na to zwycięstwo byłaby niewielka. Wtedy można by kupić takich skrzynek dziesięć, dwadzieścia, powiększając swoją szansę wygrania i byłoby to relatywnie uczciwe. Ponieważ teraz, chcąc kupić czołg o wartości dwieście złotych, często musimy kupić na przykład dziesięć piętnaście skrzynek, które przekraczają wartością samą wartość nagrody, to co otrzymujemy jest skrajnie patologiczne i nieuczciwe. Warto spojrzeć na ten problem jeszcze od strony prawnej. Otóż hazard w takiej wersji w naszym kraju jest całkowicie nielegalny. Firmy obchodzą ten temat, stwierdzają, że nagroda, którą wylosujemy ze skrzynki, jest nagrodą gwarantowaną. Jest to jednakże obejście prawa, ponieważ zgodnie z polskim prawem, nawet w takiej sytuacji wciąż jest to hazard i powinien być rejestrowany, a co do zasady nie jest legalny. Niektóre kraje, jak na przykład Holandia, zakazują tego typu praktyk bardzo stanowczo, przestrzegają tego prawa i tam skrzynek w grze nie ma. W naszym skrzynki są i mimo że nie są do końca legalne, to wciąż są sprzedawane. Cały problem z hazardem w grach komputerowych nie polega więc na samym fakcie istnienia tego hazardu w grach, bo przy grach losowych zawsze w mniejszym lub większym stopniu z hazardem mamy do czynienia, ale na tym, w jaki sposób został zrealizowany. Tak jak wspomniałem, dużo płacimy, niewiele możemy zyskać, a szansa na to zyskanie jest niewielka. To jest granie na przegraną. Tak się nie powinno robić, takie loterie omija się w rzeczywistości i taki sposób prezentacji sprzedaży dóbr jest po prostu nieuczciwy. Ocenę hazardu samą w sobie pozostawiam każdemu z Was. Co do zasady, hazard nigdy nie jest dobrą rzeczą. Pamiętajcie, że w kasynie zawsze wygrywa kasyno. Owszem, od czasu do czasu ktoś wyjdzie z wygraną, ale to jest przypadek potwierdzający smutną regułę, ponieważ cały hazard jest w taki sposób pomyślany, żeby maksymalizować szanse tego, kto organizuje loterię i minimalizować tego, kto w niej bierze udział. W przypadku gier deweloperzy poszli w najbardziej patologiczną stronę, oferując niewiele za wiele przy małej szansy. To jest główny problem, który dotyka tego, co możemy spotkać współcześnie w grach. Oczywiście, żeby nieco przytrzeć to złe wrażenie, deweloperzy, tak jak w przypadku World of Tanks Blitz, wprowadzają tak zwane amulety czy innego rodzaju zabezpieczenia, po zebraniu których określonej ilości możemy otrzymać ten czołg i tak, ale Ustawiony jest ten poziom tak wysoko, że za czołg musimy zapłacić setki złotych, czasami nawet ponad tysiąc złotych, w związku z czym wielokrotnie przekracza to jego realną wartość. Jest to oczywiście zwykły straszak, który ma za zadanie jedynie zrobić dobre wrażenie, ale w praktyce nie rozwiązuje żadnego problemu. Wielokrotnie i ja, i wielu innych youtuberów powtarza w swoich filmach, żeby nie kupować skrzynek, żeby nie wydawać pieniędzy na hazard, ponieważ w tym, co możecie otrzymać w grze, jest to patologiczna forma, która nie oddaje, która jest nieuczciwa, która napędza zyski deweloperom w sposób nieuczciwy. Powtarzam to po raz trzeci, bo co do zasady hazard może być uczciwy wtedy, kiedy jest uczciwie zorganizowany, ale taka forma, jaką przyjęli deweloperzy w grach, jest bardzo nie fair, nastawiona jest na przegraną i na to, żebyśmy my musieli płacić za coś, czego i tak bardzo często nie otrzymujemy. Chciałbym, żebyście po oglądnięciu tego filmu zrozumieli jedną rzecz. Problem nie leży w samym hazardzie. On jest kwestią naszego życia. Z angielskiego słowo hazard znaczy ryzyko. Ryzykujemy każdej chwili naszego życia, przechodząc przez ulicę, wsiadając do samochodu, wychodząc na zakupy. Zawsze ten element ryzyka jest. To jest element losowości, którego nie jesteśmy w stanie wyeliminować. Natomiast hazard w grach, to co otrzymaliśmy, jest pokazane w najbardziej patologiczny sposób. Jest przedstawiony tak, żebyście na pewno przegrali, na pewno stracili pieniądze i niestety nie powinien w takiej formie funkcjonować. Podejrzewam, że za jakiś czas, bliższy lub dalszy, inne rządy również się zainteresują tym tematem, bo tak naprawdę jest on nieuczciwy i sprawia tylko tyle, że nawet ludzie młodzi tracą swoje pieniądze lub pieniądze rodziców, a nie powinno tak być. Pamiętajcie, że jeśli ktoś robi coś dobrego, produkuje dobry produkt, dobrą usługę, to będzie wam w stanie go sprzedać za dobrą cenę i obie strony będą zadowolone. Jeśli posuwa się do hazardu, to znaczy, że nie ma nic do zaoferowania i to, co robi, jest po prostu nie fair. A jakie są wasze przemyślenia na temat hazardu? Podzielcie się w komentarzach, a ja was już pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!
Oh, darling, you're all that I'll ever need. I'll ever need. Alright. Wait until we meet though. Falling on my feet though. Wait until we meet there. You're falling on my feet, darling. You're the light out in a lonely day. Lay me down now in a misty haze. Oh, yeah. Well, girl, you save me. Way down, it's just not all we need. Like everything we live and breathe. And so, yeah, won't you stay here? Did you feel it though? We were riding low and only a thing I know You think I know? We could be lovers, hiding under covers. Oh, darling, you're all that I'll ever need. I'll ever need. Alright. You wait until we meet, though. Falling on my feet, though. Wait until we meet there. We're falling on my feet, darling. Wait until we meet, though. Falling on my feet, though. Wait until we meet there. We're falling on my feet, darling.